Pan Bóg zastępów jest dla nas obroną. Pan Bóg zastępów jest dla nas obroną. Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Przeto nie będziemy się bali, choćby zatrzęsła się ziemia i góry zapadły w otchłanie morza. Pan Bóg zastępów jest dla nas obroną. Nurty rzeki rozweselają miasto Boże, najświętszy przybytek Najwyższego. Bóg w jego wnętrzu jest, więc się nie zachwieje. Bóg je wspomaga o świcie. Pan Bóg jest nam zastępów, jest dla nas obroną. Pan zastępów jest z nami, Bóg Jakuba jest naszą obroną. Przyjdźcie, zobaczcie dzieła Pana, zdumiewające dzieła, których dokonał na ziemi. Pan Bóg zastępów jest dla nas obroną. Chwała Tobie, Królu wieku. Chwała Tobie, Królu wieku. Panie, Ty jesteś prawdziwie Zbawicielem świata. Daj nam wody żywej, abyśmy nie pragnęli. Chwała Tobie, Królu wieku. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś znajduje się sadzawka owcza, nazwana po hebrajsku Betesda, zaopatrzona w pięć krużganków. Wśród nich leżało mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat trzydziestu ośmiu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już długi czas, rzekł do niego: czy chcesz stać się zdrowy?
Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja sam już dochodzę, inny schodzi przede mną. Rzekł do niego Jezus: Wstań, weź swoje łoże i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje łoże i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: Dziś jest szabat, nie wolno ci nieść twojego łoża. On im odpowiedział: Ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje łoże i chodź. Pytali go więc: Cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: Oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i doniósł Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że to uczynił w szabat. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Czcigodny i przewielebny nasz kochany Ojcze Kaplanie, proboszczu, księże Gabrielu, drogi nasz ministrancie, przypominamy trzeci dzień dzisiaj ma. trzeciego stycznia ma dzisiaj. Tak. Drodzy parafianie, bracia i siostry w Chrystusie Panu, umiłowani Boże dzieci. Bóg, który jest zatroskany o nasze ludzkie szczęście, wieczne szczęście, o nasze zbawienie, daje nam, można powiedzieć, sposób, projekt, daje nam zasady, w jaki sposób możemy to szczęście otrzymać. I to wszystko możemy nazwać jednym słowem dekalog, dziesięć słów życia, Boże przykazania. Na pewno każdy z nas wie, chyba że sobie przypomniecie, ile jest przykazań, pamiętacie? Nas na przykład kiedyś ksiądz małych dzieci pytał tak: powiedz, ile było trzech króli. No i każdy się zastanawiał. Ile jest dziesięcioro Bożego przykazania, pamiętacie? Dobrze. Jak je dzielimy? dwa na osiem, pięć na pięć, sześć na cztery. Kto pamięta?
Dwie tablice takie. Mojżesz poszedł modlić się do góry, tam otrzymał te tablice wyryte Bożym palcem, ogniem właśnie te słowa i przyniósł dwie tablice takie, tak? Na jednej było odnośnie Pana Boga przykazania, na drugiej odnośnie do człowieka, do bliźniego. Tak? No i po ile byśmy podzielili? Większa połowa, mniejsza połowa. <laughs> Jak? No to, to jak? Proszę bardzo.
Trzy na siedem.
Pani profesor. Dobrze. Nie będziemy się bawić w cyfry, ale Pan Jezus, czyli tak zrobimy, Bóg nie był taki, jak to się mówi, skąpy i, i nie był taki chciwy, że dla siebie dużo, wziął tylko trzy przykazania dla siebie, a siedem dla człowieka. Tak? Bo czwarte przykazanie to już jest do, do, do ludzi. Czcij ojca i matkę swoją. To już jest z tej drugiej tablicy. Pan Bóg jest w Trójcy Świętej jedyny, łatwo sobie zapamiętać. Siedem to jest pełnia, która jest, którą jest sam Bóg, a dla nas to, to się objawia też na przykład siedem dni w tygodniu jest. Tak, teraz nie pamiętam, w którym to było roku, ale tak, ja to mogę śmiało mówić, bo ja ze wschodu, to u nas takie mądrali byli jeszcze za Związku Radzieckiego, że chcieli zrobić tydzień z dziesięciu dni. Nie wiem, tu możecie sobie w internetach poszukać, kiedy to było, bo ja na przykład dużo rzeczy się dowiedziałem, jak szukałem w archiwum dane swojej babci, czyli mamy, matka. Tak, trzeba było nam jakieś tam dokumenty zrobić. Się pytałem babci, kiedy masz urodziny? Nie wiem, z jakiego roku? Z dziewiątego. Dobrze, z dziewiątego. I dopiero w tym roku, miesiąc czy półtorej temu, w archiwum poszedłem i zobaczyłem, że jest szesnastego kwietnia urodzenie, a dwudziestego chyba szóstego kwietnia ochrzczona była i z dopiskiem za kalendarzem juliańskim. Wiecie, tak? Bo gregoriański kalendarz był po rewolucji wprowadzony w osiemnastym roku. No to tak już bardziej historycznie, jakby się wam do szkoły przydało. Dobrze, kochani, i dzisiaj chcemy sobie powiedzieć o tych przykazaniach. I właśnie jeżeli chodzi o tą pełnię, to dla Żydów, dla Hebrajczyków siódemka to jest cyfra pełna. U nas mówią tak, trafił w dziesiątkę, tak? Tak mówią. Albo sto procent mówią. Tak? No ale wiemy, że nie zawsze te okrągłe cyfry są pełnią. Na przykład zegarek ma dwadzieścia cztery, dwanaście godzin. Tak, nie jest to jakaś dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści godzin. I właśnie tak jak święty Piotr przyjdzie do Pana Jezusa i zapyta, jeżeli mój brat zgrzeszy przeciwko mnie ile razy?
Siedem. Czy ja mam mu wybaczyć? A Pan Jezus zamiast mu powiedzieć sto razy mu wybacz, to co mu powiedział? siedemdziesiąt siedem. Czyli mam sprawę z, z, z Żydami bardzo ortodoksyjnymi. Dobrze, pozdrawiam całe <laughs> Jerozolimę. Dobrze się orientujecie, jak prawdziwi Żydy w tych cyfrach. Super, kochani. Na tym polega chrześcijaństwo, tak? Dobrze. I teraz powiem tak. Ja byłem, nie wiem, czy to otworzę wam jakąś tam, nie wiem, Amerykę tym czy nie. Ja poszedłem do Komunii Świętej, do pierwszej spowiedzi, ile mając lat, jak myślicie? No tak, strzelamy.
Dziewięć.
Dobrze. Pięć lat miałem życia. Pięć lat, dobrze. Do bierzmowania? Ile?
Trzynaście.
W sześć lat. Do szkoły w sześć i pół. Do zerówki. Tak. To nie dlatego, że byłem bardzo mądry, tylko taka była sytuacja i wy dzisiaj jesteście bardzo szczęśliwi, bo przychodzicie do kościoła, jest ksiądz. A u nas jak się przychodziło do kościoła i człowiek tak czekał, będzie czy nie będzie msza, przyjdzie czy nie przyjdzie. Jest ksiądz, czy już go zabrali. To ja jeszcze jako dziecko pamiętam. Tak, już będziecie wszystko wiedzieli, ile ważę, jaki numer buta, w którym roku urodzony. Tak, siedem osiem urodzony, to tak na marginesie. A komunizm się skończył tak oficjalnie niby w dziewięćdziesiątym pierwszym. To jeszcze dotknąłem tego wszystkiego, co było bardzo trudne i takie niekościelne, ale myślę, że wtedy Kościół był naprawdę bardzo kwitnący. No i tak jak ksiądz wychodził, to każdy szczęśliwy był, nie? Jedni płakali, drugi śmiali się, dzieci klaskali, nawet podskakiwali z radości, bo w domu były rozmowy, że może być tak, że przyjdziemy, a księdza nie ma, że już jest na Syberii. I każde dziecko, które umiało Ojcze Nasz, zdrowaś, dziesięcioro przykazań, katechizm, które rozróżniało kawałek bułki od Komunii Świętej, to już było przygotowane do, do sakramentu, bo nie wiadomo, czy by zdążyło za życia i kiedy by drugi ksiądz przyjechał. No i właśnie kiedy ja byłem katechizowany w domu przez babcię i mamę, bo nie było katechezy ani w szkole, w szkole do dzisiaj nie ma, tak powiem, że uczniowie mają szczęście w Polsce, że jest. W kościele też nie zawsze była katecheza, bo nie było komu tego prowadzić, tylko robili to albo w domu, albo była jakaś babcia na wiosce, która się troszkę znała na katechizmie i do niej chodzili na mieniankę róż różańcowych, zmienić tajemnicę na różaniec, na modlitwy różne i też na katechizację. Moja mama chodziła do takiego domu. Ja miałem katechezę w siebie w domu. I zadałem pytanie kiedyś mamie, dlaczego w dziesięcioro Bożego przykazań jest wszystko nie wolno, nie będziesz, nie można i tak dalej. No i pięć lat dziecko. Tak, jest tutaj pięć lat, ktoś nie ma. Ile mają lat? Sześć? Dają to na chwilę, niech to przyjdzie. I ten.
Chodź, skarbuniu, nie bój się. Chodź, chodź. Z mamą przyjdziesz, dobrze. No, powiedzmy, moja mama troszkę była starsza, bo długo czekali na dziecko, nie mieli, a ja byłem taki, taki właśnie chłopaczek. Ty masz na imię jak? Chodź do mnie bliżej. Chodź, chodź, stary, nie bój się. O, i ty masz sześć lat, tak? No i to jest sześć lat, słuchaj, do bierzmowania szedł. Taki Janek mały był. W sześć lat. I ja spytałem mamy, dlaczego nie wolno, nie można, zabrania się i tak dalej. I takiemu Filipowi Jankowi trzeba było wytłumaczyć. I mama mówi tak, dziecko, to nie są zakazy jakieś, to jest obietnica. No ja zasłuchany, a ja obietnicę lubiłem, bo tak, będziesz dobry, kupię ci cukierka. Ja wiedziałem, co to jest obietnica. I teraz co mi Pan Bóg może obiecać? Akurat to była zima, pamiętam. Chłopaki czekają mnie, że wyjdę z domu, pójdę na sanki. I mama mówi tak, jak się ubierzesz, oto jak Filip dzisiaj w kurteczce, może tam w czapce, w rękawicach, to ja ci obiecuję, że ty nie zmarzniesz. I mówi tak do mnie, patrzy mi w oczy, mówi, to ja ci obiecuję, czy zabraniam zmarznąć? No obiecujesz. A no widzisz, to Pan Bóg też mówi, jeżeli będziesz miał w sercu Pana Boga, jeżeli On będzie na pierwszym miejscu, to Pan Bóg ci obiecuje, nie będziesz kraść. Nie zaprzecza, obiecuje. Nie będziesz mówił fałszywie, nie będziesz zabijał. Obiecuję ci. I słuchajcie, i tak mi to zostało z pięciu lat, że jak ja skończyłem szkołę podstawową, średnią, muzyczną, seminarium i tak dalej. Słuchajcie, bardzo pięknych miałem nauczycieli, profesorów, ale zostało mi to, co mi mama powiedziała. I dzisiaj jako ksiądz rozumiem, że to są obietnice. Naprawdę. To są obietnice. To tak jakby kierowca jechał i jest pięćdziesiąt. Ktoś mówi, o nie wolno szybciej. Nie, nie musisz wolniej jechać. Masz prawo pięćdziesiąt jechać, nie musisz jechać trzydzieści. To jest obietnica, to jest szansa. Tak? I tak bym, kochani, chciał dzisiaj w kilku słowach powiedzieć, że to rzeczywiście jest obietnica da, dla nas. Nóżki cię nie bolą? Nie? Będziesz stał dalej? Idziesz do mamci? To dziękuję. Jak będziesz ksiądz, to mnie zawolasz kiedyś na starość. Zapleć. To tak, żebyśmy sobie to troszkę zapamiętali, kochani. I mamy ten dekalog. Dekalog dziesięć słów życia. I to jest bardzo ważne. Jeżeli robię to, co Pan Bóg mówi, a to słowo daje życie, to żyję. Jeżeli nie robię, to umieram. Nie ma tak, że tlenie takie jak świeczka, chce zgasnąć i nie może, nie? Nie, albo się pali, albo zdmuchujesz ją. Jeżeli mamy te przykazania, jeżeli one są na pierwszym miejscu, To oni pokazują, że my jako ludzie jesteśmy dziećmi Bożymi, mamy godność Pana Boga w swoim sercu, bo Stary Testament nawet mówi, rzeklem bogami jesteście. Jest takie miejsce, możecie sobie to znaleźć. I właśnie dzisiaj ten chory trzydzieści osiem lat czekał. Już nie będę pytał, kto ma trzydzieści osiem lat. No to pan poczciwy chyba ma trzydzieści osiem albo i pół. No i tyle, tyle czekali na uzdrowienie. I Pan Jezus mówi, ja jestem tym człowiekiem. Nie musisz iść do wody, czekać na to poruszenie wody, bo to było pierwsze poruszenie wody, taki cud w tej Betesdzie, w sadzawce owczej był. I kto pierwszy trafiał do tej wody, no to się uzdrawiał. To był taki cud Boży wtedy. No i Pan Jezus mówi, że ja jestem tym człowiekiem, który ci pomoże. I tutaj jest ważna rzecz, że yy, tak jak my rozpoznajemy charakter pisma, jak nauczycielka bierze zeszyt do ręki, to ona nie musi patrzeć imię, nazwisko, tylko już po charakterze wie, które to dziecko napisało. U nas to się mówi podczerk, nie? Po tym podczerku, po charakterze pisma. I to jest taki charakter pisma, podczerk Pana Jezusa. On zawsze, jeżeli coś robi dobrego w szabat, w niedzielę to On. To On, jego od razu można wyczuć. I dlatego tak często my mówimy w Kościele, nie tylko jako kaplani, ale w ogóle jako Kościół, wy i my, że ta niedziela jest bardzo ważna, że trzeba ją świętować. Nie świętokradztwo robić, tylko świętować. Zrobić wszystko, żeby ta niedziela była święta. I żeby usłyszeć prawdziwe słowa życia od Pana Boga. Bo dekalog to nie jest, że my musimy teraz coś to zrobić. Tak, kiedyś mnie jeden człowiek młody zapytał, o to, to wy ksiądz, to wytłumaczcie mi, jak to można być religijnym, bo ja chyba też tak się zastanawiam, może to żyć według religii i tak dalej. A widziałem, że on tylko tak szukał sobie, jak nieraz ktoś szuka teatru, czy kinoteatru, czy tam wystawy, czy opery, że, że on tam się za bardzo nie znał na tym. No i powiedziałem mu o przykazaniach, to on tak się wziął za głowę i mówi, ojej, to tak trudno. Ja mówię, właśnie to tak szczęśliwie. Mówię, bo tego ci nikt nie zaproponuje nigdzie. Tu masz słowa życia. I wtedy mu mówię, słuchaj, wyobraź sobie sytuację, że idziesz do lekarza, mówisz mu o wszystkich swoich problemach, lekarz bierze kartkę, długopis, pisze ci receptę. I wręcza receptę i ty się bierzesz za głowę, ojej, jakie to trudne. Przecież odwrotnie, ty dziękujesz, ty się cieszysz, bo dzisiaj bez recepty nic nie kupisz. Dziesięć przykazań to recepta twoja. Ty masz podziękować Panu Bogu za tą receptę. Ty wiesz, jak się uzdrowić, jak się wyleczyć. To jest gotowy bilet do nieba. I przykazania Boże To powiem, to tak jakby na kańko człowiek chodził po strychu, że ci, którzy szukają życia i Pana Boga, będą żyć tym. Którzy nie szukają, to prawo ich może zabić, chociaż to jest słowo życia, bo prawo samo w sobie jest trudne do wykonania. I człowiek wtedy odchodzi. Tak? Także jak jeden właśnie święty mówił, teraz już nie pamiętam jak to było, ale że świat dla ludzi wierzących jest sytuacją, gdzie człowiek może się zbawić, a dla grzeszników jest możliwością potępienia. Ten sam świat stworzony przez Pana Boga. Piękny, wspaniały. I dlatego, kochani, są te przykazania. Można o nich rzeczywiście bardzo dużo mówić i pięknie, i tak samo realnie, wszystko na różnych przykładach życiowych, ale powiem szczerze, że jeżeli człowiek wsłuchuje się w te słowa i rozumie, że to jest szansa, a nie przymus, to wtedy zaczynamy rozumieć, gdzie jest różnica między wiarą a na przykład religią. No może trudniej nam to wytłumaczyć w naszym obrządku łacińskim, rzymskokatolickim, ale kiedy mam rekolekcje na przykład u greko-katolików, tam gdzie jest msza bizantyjska, wschodnia, to tam się łatwo to tłumaczy, bo tam jest bardzo dużo różnych takich dodatków. U nas też to jest, tam dzwonki, kadzidła i tak dalej, ale tam tego wszystkiego jest tam z pięćdziesiąt razy trzeba się przeżegnać, tu się ukłonić, tam uklęknąć, tu ze świeczką przejść i tak dalej. To jest cała religia. Ale jeżeli w tym nie ma wiary, no to to jest teatr religijny. I jeżeli, jeżeli my w swoim życiu zaczniemy słuchać tych słów życia, to będziemy rozumieli, gdzie jest religia, a gdzie jest wiara. Bo wiara to jest możliwość, religia to jest zakon, to jest prawo, to jest przymus, to są zasady. I też, kochani, powiem, tak jak dzisiaj tu jeździmy z ojcem proboszczem po parafiach, to też kilka razy spotkaliśmy autobus. I powiem wam szczerze, myślę, że wy też to zauważyliście. Ja nigdy w życiu nie widziałem, żeby kierowca autobusu wyszedł z kierownicy i batem takim, czy jakimś tam, nie wiem, drążkiem, czy czymś tam zaganiał wszystkich do autobusu, że mają na przymus wsiadać. Nigdy nie widziałem. Ale widziałem taką sytuację, że jak autobus jedzie przez wioskę, a zwłaszcza kiedy jest dzień taki bazarny, tam na, na rynek jadą czy coś, no to właśnie wtedy jest pełno ludzi, on już nie ma prawa wziąć więcej, niżeli tych krzeseł ma, a ludzie się pchają i nikt ich nie zmusza.
Bo to jest szansa dojechać do miasta, a nie iść na piechotę. Takie widziałem w swoim życiu. Czyli jeżeli my zaczniemy rozumieć, czym jest wiara, to my się będziemy pchali do tego kościoła, bo to jest taki autobus, który nas wiezie z ziemi do nieba. I jeżeli zaczniemy rozumieć, czym jest wiara, czym jest życie prawdziwe Kościoła, no to nie będziemy mieli problemów ani z religią, ani z przykazaniami, ani z żadnymi zasadami, bo problem zaczyna się tam, gdzie rzeczywiście człowiek zaczyna wątpić, gdzie zaczyna szukać tego, co, co w ogóle nie trzeba szukać. Zaczyna, zobaczcie, zaczyna człowiek na przykład wchodzić w takie sytuacje oczywiste, z których robi jakieś, nie wiem, sprawy do głosowania. Na przykład dla mnie to było też dziwne, że trzeba głosować, czy ma być aborcja, czy nie. Tak, no przecież to oczywista rzecz, że każdy człowiek ma się urodzić. Podobno, no nie podobno, tylko na sto procent prezydent Kennedy, on jest no, bardzo dobrze uznawany też, no nie wiem, czy ja bym jego, jego, jego chyba zrobił też świętym, bo on ma bardzo mądry człowiek. Kiedyś jak była taka problema właśnie w Ameryce, to on powiedział jedno takie zdanie, jakby zapytanie takie powiedział. Dlaczego ci, którzy są za aborcją, nie chcą zapytać dzieci nienarodzonych, czy oni tego chcą, tylko decydują o tym ci, którzy już się zdążyli urodzić. Dlaczego? Zapytajcie tych dzieci w łonie matki. To tak jakbyśmy dzisiaj głosowali, no jest wtorek, no to zagłosujmy. Kto chce, żeby była, nie wiem, sobota, albo poniedziałek, albo niedziela. No podniesiemy ręce. No to by było trochę głupie. No jak można głosować, jeżeli to jest oczywiste, że jest wtorek? Są rzeczy, nad którymi się nie głosuje. Nie głosuje się. Można niektóre rzeczy głosować, tak? Czy dwie świeczki, czy trzy, czy cztery. Nie ma sprawy. Mamy, możemy postawić. Nie ma, może być jedna. To możemy głosować, tak? Ale są oczywiste rzeczy, tak? Jest msza święta, jest. Jest niedziela, jest niedziela. Są sakramenty, korzystamy z sakramentów. Jest Pan Bóg, nie podważamy tego. To jest bardzo ważne. Tak, żebyśmy się nie brali za głosowanie tego, nad czym w ogóle nie wypada głosować. Co nie podlega w ogóle głosowaniu. A słowo życia, ono jest najbardziej oczywiste. I przykazania to jest dla nas szansa, jest możliwość, jest podarunek Pana Boga, jest to obietnica.
I tak warto mówić, tak warto sobie powiedzieć, tak warto jako rodzice dzieciom powiedzieć, że ja ci wytłumaczę, co to jest Boże przykazanie. I to jest obietnica. Jeżeli oni wiedzą, co to słowo znaczy, to będą słuchać. I wtedy można bardzo ładnie to wytłumaczyć. Dlatego, kochani, dzisiaj w naszej rekolekcji chcemy jeszcze raz sobie, kto na ile potrafi, już takie domowe zadanie, żeby sobie, nie wiem, tam usiąść, pomodlić się, uklęknąć i po prostu zastanowić się, w jaki sposób ja rozumiem te przykazania, w jaki sposób one są aktualne w moim życiu, jak ja sobie z tym radzę, albo w ogóle jak przykazania ze mną radzą. To jest bardzo ważne, tak? Tak jak kiedyś w nowicjacie, jak byłem, to jest taki przygotowawczy rok przed seminarium, w zakonach, w klasztorach. I jeden nasz ojciec, wychowawca, mówił do nas tak: wy nie pytajcie siebie, czy wam dobrze jest u Paulinów, tylko spytajcie, czy Paulinom dobrze z wami. To tak jakbym ja dzisiaj spytał, że ja mogę się zastanawiać, czy mi jest dobrze tutaj w waszej parafii Jeniniec, tak? Prawidłowo. Czy, czy wam jest dobrze ze mną? Czy Filipowi jest dobrze ze mną? Czy tutaj y, Jakubowi, tak? Czy ojcu proboszczowi? Tylko trzeba się inaczej zapytać. Nie, że czy mi dobrze z proboszczem Gabrielem, czy, czy, czy księdzu Gabrielowi jest dobrze ze mną. To jest pytanie. Czy Panu Bogu jest dobrze ze mną? Albo ktoś się pyta, a jak ty się czujesz w kościele? To spytaj się czy kościoła, czy on się ze mną dobrze czuje. I to wtedy inaczej odwraca sytuację. Tak? Wtedy my zaczynamy rozumieć rzeczy bardzo oczywiste, takie realne, nie fantastyczne, jakieś wymyślone. A Pan Bóg to nie fantazja, niebo to też nie wymysł. Dlatego życzmy sobie, kochani, abyśmy naprawdę realnie patrzyli na świat, patrzyli na, na siebie, abyśmy realnie też, na ile potrafimy, rozumieli i przyjmowali Pana Boga, abyśmy do tej realności, do tej realności nieba wszyscy szczęśliwi kiedyś doszli. Amen.